Kolejnego punktu, punkt 10. Podjęcie uchwały w sprawie wyboru metody ustalania opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi, ustalenia stawki tej opłaty i częściowego z niej zwolnienia oraz ustalenia stawki opłaty za pojemnik lub worek o określonej pojemności na terenie gminy Zaklików. Państwo radni zapoznali się z projektem uchwały. Czy są jakieś uwagi, pytania? Jakieś opinie komisja wydawała w sprawie? Proszę, radny Drzymała.
Opinia Komisji Budżetu i Finansów w sprawie projektu tej uchwały jest pozytywna.
Dziękuję bardzo. Proszę, radny Klimecki.
Opinia Komisji Rolnictwa i Ochrony Środowiska <clears throat> jest również pozytywna.
Dziękuję bardzo. Dziękuję. Uchwała przyjęta stosunkiem głosów 10 za, 4 przeciw, 1 wstrzymujący się. Przechodzimy do punktu 11. Podjęcie uchwały zmieniającej uchwałę nr 29 przez